Cześć! Dziś porozmawiamy o czterech absolutnych must-have na lato. To jest czas, kiedy chcemy wyglądać stylowo, czuć się komfortowo i jednocześnie radzić sobie z upałami. Dlatego przygotowałem dla Was listę rzeczy, które każdy mężczyzna powinien mieć w swojej garderobie na ten sezon. Pierwszym must-have na lato jest biała lniana koszula. Len to materiał idealny na wysokie temperatury. Jest przewiewny, lekki i bardzo stylowy. Więc koszula z lnu to doskonały wybór, ponieważ nie tylko świetnie wygląda, ale również zapewnia odpowiedni komfort noszenia. Ostatnio coraz więcej rzeczy z tego materiału pojawia się w sklepach, co jest naprawdę świetne, bo mamy coraz większy wybór. Niektórzy z Was może sobie teraz myślą:
O czym ty w ogóle mówisz? Jaki komfort? Dotykałem to, to jest nieprzyjemne i szorstkie.
i tu wszystko zależy od jakości. Lepszy len jest gładki i przyjemny w dotyku, natomiast tańszy może być na początku dość szorstki. Czemu na początku? Ponieważ len to jest taki nietypowy materiał, że im więcej razy go pierzesz, tym bardziej miękki i przyjemny się staje. Oczywiście nie znaczy to, że masz prać tę koszulę codziennie, ale nawet jakbyś to robił, to len to wytrzyma, bo jest to jedna z najbardziej wytrzymałych tkanin, dużo bardziej niż bawełna czy wełna. Dlatego jeśli raz zainwestujesz w dobrej jakości lnianą koszulę, to będziesz miał element, który posłuży Ci lata. A biała lniana koszula jest niesamowicie wszechstronna. Można ją nosić na wiele różnych sposobów i do różnych okazji. Świetnie sprawdzi się zarówno na plaży, jak i na eleganckim przyjęciu. Możesz ją zestawić z lekkimi spodniami chino, z shortami, czy nawet z eleganckimi spodniami. Taka koszula doda Twojej stylizacji elegancji i świeżości. Jeśli masz już ją w swojej szafie lub planujesz kupić ją tego lata, a polecam, bo naprawdę warto, ale nie masz do końca pomysłu, czy będzie ona do Ciebie pasowała, jak ją wystylizować, co z czym połączyć, to w moim najnowszym upbooku Pracownia Stylu La Dolce Vita na lato znajdziesz mnóstwo inspiracji, jak nosić białą lnianą koszulę. I nie martw się, nie będziesz wyglądał jak w worku czy jak w piżamie. Grunt to znać odpowiednie połączenia i umieć ją nosić. A tego wszystkiego właśnie się tam nauczysz. Znajdziesz tam też linki do wielu naprawdę dobrej jakości lnianych koszul, dzięki czemu łatwo możesz znaleźć idealną dla siebie, co ważne, w każdym budżecie. Jeśli podoba Ci się film, to właśnie teraz wrzuć pod nim lajka.
Tobie zajmie to trzy sekundy, a mi pozwoli dalej rozwijać kanał i wrzucać coraz lepsze materiały. Kolejnym must have na lato są zamszowe mokasyny. Obuwie, które jest lżejsze niż tradycyjne loafersy ze skóry licowej, a jednocześnie zapewnią niesamowity komfort, dzięki czemu świetnie nadają się na letnie dni. Skóra zamszowa jest cieńsza niż skóra licowa. Te buty są takie bardziej elastyczne, nie są takie sztywne i szybciej dopasowują się do stopy. Poza tym dodatkowym plusem jest to, że jest to obuwie wsuwane. Nie tylko jest to wygodniejsze i bardziej praktyczne, ale także wygląda genialnie. No zobacz to. Ten minimalistyczny design przyciąga uwagę, ale nie w nachalny sposób. A poza tym żadne sznurowadła nie latają Ci wszędzie dookoła, nic nie musisz wciskać z boku, żeby nie było widać, nic nie uciska i nie przeszkadza. No, wygoda poziom dziesięć na dziesięć. Idealnie sprawdzą się na co dzień i do luźnych stylizacji, które są casualowe, na przykład na spacery, do pracy, jeśli nie masz określonego dress code'u. Możesz je również genialnie połączyć z lnianymi spodniami, ale też założysz je do bardziej eleganckich okazji, bo możesz je też dopasować do marynarki i będziesz wyglądał świetnie. Jeśli chodzi o wybór koloru, to jako pierwsze wybrałbym granatowe lub brązowe. I jeden i drugi kolor zapewni Ci maksymalną uniwersalność. Po prostu spójrz na swoją szafę i wybierz ten, który będzie pasował do większej ilości rzeczy. Choć to praktycznie nie ma znaczenia, bo jestem pewny, że jak kupisz jeden kolor, to i tak go polubisz, że zaraz kupisz drugi. Wiem to po sobie, także no. A jeśli dalej nie jesteś pewien, czy ten kolor będzie pasował do rzeczy, które masz w swojej garderobie, a odpowiedzi na Twoje pytanie nie znalazłeś w UpBooku, to pamiętaj, że zawsze możesz zapytać o to w naszym klubie. Tak jak Józef, który wrzucił posta na temat lnianych spodni do pracy. Było to jeszcze przed premierą UpBooka, ale oczywiście podrzuciłem mu kilka propozycji. No bo właśnie o to chodzi w naszym klubie. Jeśli masz jakieś pytania, wątpliwości, czy po prostu chcesz podzielić się tym, jaką świetną stylizację dzisiaj stworzyłeś, to znajdziesz tam innych mężczyzn, takich jak ty, którzy również budują swój styl. Pamiętaj, że dostęp do klubu otrzymasz wyłącznie po zakupie UpBooka. Link znajdziesz na jego drugiej stronie. Trzecim must have na lato są shorty chino. Jeśli jesteś przyzwyczajony do jeansowych spodenek, to czas na zmianę. Po co gotować się w tych krótkich jeansach? Spodenki chino to świetny pierwszy krok w kierunku bardziej stylowego i komfortowego ubioru na lato. Wykonane z lekkiej bawełny, co sprawia, że są przewiewne i komfortowe nawet w gorące dni.
W porównaniu do jeansowych shortów, które mogą być ciężkie i nieprzewiewne, spodenki chino zapewniają znacznie większy komfort i taką swobodę ruchów. Są również bardziej eleganckie i wszechstronne. Możesz je zestawić z koszulą, z t-shirtem, z polówką, nawet z lekkim swetrem i zawsze będą wyglądały dobrze. Poza tym masz większą możliwość podziałania z kolorami. W spodenkach jeansowych masz tylko jeden wybór – kolor jeansowy. No, co prawda możesz wybierać jaśniejsze lub ciemniejsze, ale jeans to jeans, nigdy nie będzie wyglądał elegancko. Poza tym jeansowe spodenki noszą wszyscy. Jak chcesz wyglądać lepiej i wyróżnić się z tłumu, jeśli nosisz to samo co inni? A tu możesz postawić na granatowe, możesz wybrać białe, możesz zdecydować się na beżowe, oliwkowe, szare. No cała gama kolorystyczna, dzięki której będziesz miał uniwersalne shorty, które dopasujesz do różnych okazji. W łatwy sposób mogę Ci porównać uniwersalność tych spodenek. Weźmy jeansowe i weźmy shorty chino. Niech nawet będą granatowe, żeby jakoś ta kolorystyka była podobna. I połączmy te rzeczy z białymi sneakersami. Jak to wygląda w przypadku spodenek jeansowych? Tanio. Jak to wygląda przy shortach chino? No, dużo lepiej. I teraz zamieńmy sneakersy na zamszowe mokasyny. Jak to pasuje przy spodenkach jeansowych? Wcale nie pasuje. A do shortów chino? No genialnie. No i co tu dużo mówić, wszystko widać na pierwszy rzut oka. Niech to lato będzie Twoim przełomowym latem, kiedy wszelkie spodenki jeansowe wylądują w koszu. Zrób to dla siebie, bo później mi za to podziękujesz. Ostatnim, ale nie mniej ważnym must have na lato jest tank top. Inaczej nazywany podkoszulkiem lub żonobijką. Ale spokojnie, nie będę tutaj uczył Cię stylizacji na konkubenta. Używany w stylizacjach warstwowych tank top to świetny sposób na dodanie funkcjonalności i stylu do Twojego letniego ubioru. Możesz na niego narzucić koszulę, co nie tylko sprawi, że będziesz wyglądał świetnie, ale również pomoże w uniknięciu mokrego pasa startowego na plecach. Wchłonie on pot, dzięki czemu koszula na wierzchu pozostanie sucha i świeża przez cały dzień. Możesz nosić tank top pod lekką koszulą z lnu lub bawełny, tworząc stylowy i naprawdę funkcjonalny look. Taka stylizacja jest idealna na letnie dni, kiedy chcesz wyglądać dobrze, ale jednocześnie potrzebujesz komfortu i przewiewności. Ważne jest jednak to, aby nie prześwitywał, bo wtedy wygląda to źle. Unikaj także zakładania białej koszuli, ponieważ jeśli nie ma kontrastu między tank topem a koszulą wierzchnią, no to nie wygląda to zbyt dobrze. Dodatkowo koniecznie zwróć uwagę na jego jakość.
Jest to element bardzo widoczny i przyciągający wzrok, dlatego nie możesz korzystać ze zwykłego, najtańszego podkoszulka. A tym bardziej, jeśli jest on już po przejściach i jest powyciągany lub tym bardziej, jeśli ma jakieś przebarwienia, ale nosisz go.
No bo przecież i tak go nie widać.
Jeśli tak jest, to zmień myślenie i zmień podkoszulek na taki bez plam, nawet jeśli nosisz go pod koszulą i jest niewidoczny. A w przypadku noszenia go w stylizacjach warstwowych, koniecznie musi on być dobrej jakości, czysty i typowo biały. Ten element naprawdę nie kosztuje dużo. Jeśli nie wiesz, jak je wybrać, to rzuć okiem na te, które przedstawiłem w pracowni stylu na lato, bo znajdziesz je tam już od czterdziestu dziewięciu złotych. Tank top jest szczególnie przydatny, jeśli jesteś większym facetem, ponieważ w świetny sposób pomaga ukryć niedoskonałości. Dzięki warstwowej stylizacji możesz czuć się pewniej i komfortowo nawet w najgorętsze dni. Bo ta koszula wierzchnia, która jest rozpięta, nie opina Twojego ciała. Ona jest tak lekko zarzucona, powiewa sobie i w świetny sposób chowa te dodatkowe kilogramy. Jeśli nigdy nie próbowałeś, to spróbuj, a przekonasz się, że będziesz wyglądał w tym dobrze. W moim upbooku znajdziesz szczegółowe porady, jak nosić tank top w różnych stylizacjach. To element garderoby, który dodaje warstwowości i stylu, a jednocześnie zapewnia komfort i funkcjonalność. Must have na lato, który warto mieć w swojej szafie. I to były cztery propozycje, które każdy mężczyzna, no, powinien mieć w swojej garderobie. Biała lniana koszula, zamszowe mokasyny, shorty chino i tank top to elementy, dzięki którym będziesz lepiej wyglądał tego lata i które wniosą Twoje stylizacje na wyższy poziom. Czuj się dobrze, zwiększ swoją pewność siebie i stań się atrakcyjniejszym mężczyzną. Pamiętaj, że zawsze możesz polecić mój kanał swoim znajomym, którzy też interesują się modą i chcą wyglądać lepiej. Razem tworzymy społeczność mężczyzn, którzy wiedzą, jak się ubrać i chcą się dzielić swoją wiedzą z innymi. Dzięki temu możemy wspólnie podnosić standardy męskiej mody w Polsce.